Mogło się udać, to nie mogło się udać. Codzienne vlogi w moim przypadku się nie mogły udać. I już wam mówię dlaczego. I jeszcze parę tam coś się odniosę do pewnej sprawy, którą też w komentarzach mi ktoś napisał. No, pierwszy odcinek tam poszedł, drugiego już nie byłem w stanie, ponieważ jak ja pracuję 4 dni, 12 godzin każdego dnia, przyjeżdżam po tych 12 godzinach, jak mam jeszcze wejść do komputera, dojść, zmontować, ja już nie mam siły czasami. Pierwszego dnia jeszcze to było tak, że przyjechałem z pracy, później 2 godziny komentowałem właśnie spotkanie tutaj oglądaliśmy na międzynarodowe. Później drugiego dnia już byłem tak wykończony, że nie miałem siły iść i później nocki. Nie wiem, co tam bym miał nagrywać na noc, między nockami. Przecież ja przyjeżdżam z nocki, jem, myję się, kładę, wstaję o 16 do 17 z rodziną, o 17:15 wyjeżdżam z domu i znowu pracuję 12 godzin, więc ciężko mi tak nagrywać takie vlogi. Chciałem spróbować, nie wyszło. Poddałem się, ale za to na Instagramie będę wrzucać odcinki, nie tyle co odcinki, ale takie krótkie relacje będę na Instagrama wrzucać. Jeżeli chcecie, to wbijajcie na Instagrama pOwP i ty, więc tam będę po prostu wrzucać. Już zacząłem wrzucać ostatnio, jak od mechanika szedłem, coś tam z pracy postaram się jakieś krótkie wrzucać, takie jakieś dłuższe i no niestety nie da się, przy moim trybie życia nie da się wrzucać vlogów codziennie, chociaż jak będę gdzieś, będzie ładniej, gdzieś będziemy wyjeżdżać na dłużej, to wtedy będę wam takie vlogi robił, ale z codziennego życia, jak pracuję, nie da się zrobić w moim przypadku vloga. 12 godzin jest męczące w pracy, jeszcze jak mam przyjść, zmontować, to ja wolę sobie położyć się naprawdę w łóżku, czy z synem pogadać i z żoną, więc to się nie da. No rzuciłem się na głęboką wodę, ale postaram się na Instagramie, bo to chciałem tą ćwiczyć moją systematyczność i w ogóle, więc postaram się na Instagramie dziennie wrzucić chociaż jedno Instastory, może dwa, zobaczymy jak to będzie. Tam będziemy sobie rozmawiać, więc jeżeli chcecie, to wbijajcie na Instagrama, tam będę aktywny. Będę się starać codziennie coś wrzucać, a nawet teraz chyba są dzisiaj dwa Instagramy wrzucone, więc no nie dało się po prostu vlogować i nagrywać i montować przy moim trybie 12-godzinnym pracy. Tak to bywa. No i co wam chciałem jeszcze powiedzieć? Właśnie, bo teraz ja to nagrywam wtorek wieczorem. Już wiecie dobrze, że polska reprezentacja gra w World Cup Grand Zone Gaming, a teraz się jeszcze staram o pokazywanie meczów No Tilt World Cup, więc prawdopodobnie zobaczycie Polskę z Egiptem, pierwszy mecz w niedzielę, chyba w niedzielę, ale jeszcze Was poinformuję, bo w tej chwili czekam na odpowiedź administratora rozgrywek. Sir mi tam nagrał rozmowę, odezwałem się do niego i czekam, żeby potwierdził, czy będę mógł nagrywać, komentować właśnie No Tilta. A No Tilt to już jest taki naprawdę bliski przy Clash Royale'u ten turniej, więc no, sami wiecie, ci co siedzą w Clash Royale'u to wiedzą, na czym to polega. Dobra, jeszcze jedno, co chciałem dzisiaj poruszyć, taki króciutki vlog będzie, bo muszę nagrać Clash of Clans, pewnie dzisiaj wyjdzie jeszcze Clash of Clans po południu. Ktoś mi tam pod filmem napisał, bądź żywszy na tych filmach. Staram się być żywy, ale mówię, tak jak teraz, jestem po pierwszym dniu, po 12 godzinach, uwierz mi, że najchętniej bym... Nie nagrywam teraz tego na siłę, bo chcę dla was to nagrać, ale <laughs> nie mam energii. Muszę się postarać, muszę jakąś chyba niebieską tabletkę brać przed odcinkami i będę tutaj pełen wigoru dla was. Więc no, vlogi na YouTubie chyba sobie odpuścimy, ale mówię, wbijajcie na Instagram, tam się będzie dużo pojawiało. Będę chodził z kamerą gdzieś, takie krótkie, szybkie Instastory chyba jest lepsze, bez obrabiania, bez niczego. Chyba jest dla mnie na początek dobrze. Jak się nauczę tam nagrywać, bo w ogóle też ostatnio właśnie podpiąłem sobie moją kamerkę, taką chińską, i próbowałem z tym wyjść na ulicę, to wam powiem, że tak głupio iść w Anglii i tak po polsku jeszcze gadać. Nie muszę się po prostu przyzwyczaić, oswoić najpierw z tymi Instagramami chyba jednak, a później dopiero vlogować jakieś normalne kamerki. W ogóle tą kamerkę wywalę, niby 4K, a nagrywa jakby był... No, to jest takie, coś takiego. To 4K to tak jakbyście popatrzyli na trawkę. Czyli nic. No. <laughs> Trawka, pozdrawiam. No, więc Instagram, tam będę codziennie coś wrzucał, relacje. Teraz jestem znowu w tym cugu pracującym 4 dni, chociaż w tym tygodniu pracuję 3 dni, bo w piątek czy czwartek, już nie pamiętam, idę do szpitala na wizytę, na kontrolę z oczami, ale to oglądajcie mnie na Instastory, to się dowiecie więcej, o co chodzi. Tam będę się starał. No a i jeszcze taki motyw, że oprócz tego, że pracuję, że mi się nie chce, bo już jestem zmęczony i w ogóle za dużo czasu mi to zajmuje, to też na Instagramie będzie chyba mi tak wygodniej taką formę nagrywać, niż nagrywać takie vlogowanie, żeby coś nagrywać, bo też sobie troszeczkę cenię takiej prywatności. Nie wszystko bym chciał pokazywać, ale myślę, że na Instagramie takie krótkie Instastory można tam nagrywać. To jest troszeczkę w innym formacie, w innej takiej, inaczej to się odbiera, więc Chyba coś takiego. Dobra, co dzisiaj jest środa? Tak, środa. Ja dzisiaj pracuję. Moja żona dzisiaj auto oddaje znowu do mechanika, bo przegląd przeszedł, ale trzeba naprawić jedną rzecz, więc moja żona dzisiaj oddaje auto do mechanika. Ja w pracy, chyba jest coraz mniej pracy, mam nadzieję, że zakład nie będzie zamknięty. A i właśnie zaraz, bo zaraz będzie Boris Johnson coś gadał. Szkoły miały być w lutym, marcu otwarte, a się okaże, że chyba, że w maju dopiero otworzą szkoły. Tragedia dla rodziców, takich jak ja. Syn niech idzie do szkoły. Tak to bym miał więcej czasu, żeby coś nagrywać. Dobra, w ogóle tak. Clash of Clans. Właśnie też już dzisiaj złożyłem papiery, żeby dostać developers konwersję, żeby móc dla was nagrywać wcześniej coś już. Mushroom Wars 2. Jest tutaj ktoś w to gra? Kurde, no cały dzień wczoraj w to grałem. Do drugiej w nocy. O 5:00 jechałem do pracy. No jestem chory. Porąbało mnie, ale wrócił stary pOwP, który lubi grać w gry. Mushroom Wars i mam jeszcze jedną grę, której nie wiem, czy już mogę zdradzić tytuł, bo chyba premiera dopiero była, ale to wam pokażę niebawem. Mam nadzieję, że premiera chyba dzisiaj była, albo jutro, bo dostałem do niej dostęp. Chyba nic nadzwyczajnego, ale jak dają za darmo, to się bierze, nie? Typowa cebula. Powpik. Dobra, no to zapraszam was na mojego Instagrama, pOwP i ty, i tam będziemy się widzieć codziennie, mam nadzieję. Trzymajcie się.